Cześć, witam Was bardzo serdecznie i gorąco Was zapraszam na zawartość październikowego pudełka shinybox. Kochani, na początku e, trzy istotne informacje. E, punkt pierwszy, ja te pudełka kupuję za własne środki. Punkt drugi, najpierw Wam pokażę zawartość boksa e, i powiem Wam o jego wartości, a później powiem Wam, na ile mi się e, zawartość tego pudełka podoba. I na koniec e, ogłoszenia, wydaje mi się, że atrakcyjne, także bardzo proszę, zostańcie do końca tego filmiku. Słuchajcie, październikowe pudełko było pod hasłem Think Pink, nie bez powodu, ponieważ październik jest miesiącem walki z rakiem piersi. W zeszłym roku była identyczna sytuacja i pudełeczko również było pod hasłem Think Pink. Mamy tutaj po prostu symbol różowej, różowej wstążki. Słuchajcie, zaczynamy. Pierwszym produktem, jaki znalazł się w boksie, jest Clarena kawiorowy krem do biustu z efektem push-up. Pełnowymiarowy produkt ma pojemność dwieście mililitrów, a jego cena to siedemdziesiąt sześć złotych. My otrzymałyśmy trzydziestomililitrową miniaturę, której wartość możemy obliczyć na jedenaście złotych i czterdzieści groszy. Co ten kosmetyk ma robić? Kosmetyk zawiera Voluform, czyli kompleks aminokwasów, który w pierwszej fazie detoksuje skórę, w drugiej ujędrnia, a w trzeciej wspomaga wzrost komórek tłuszczowych. Krem modeluje biust, nawilża i wygładza jego delikatną skórę. Wiadomo, że przy pielęgnacji biustu właśnie jakimiś kosmetykami wykonujemy tym samym jego badanie, więc wydaje mi się, że ten produkt jak najbardziej wpisuje się w konwencję właśnie tego pudełeczka pod hasłem Think Pink. Kolejny produkt, jaki znalazł się w tym boksie, to kredka. Kredka marki Sumita. Słuchajcie, pełnowymiarowa kredka kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych. My otrzymałyśmy miniaturę. Pierwszy raz się spotykam z czymś takim, aby w Beauty Boxie była miniatura, natomiast to nie jest do końca tak, ponieważ marka Sumita również sprzedaje, ma w swojej ofercie te kredki miniaturowe. Więc tylko, że z tego co się orientuję, sprzedaje je w zestawach trzech kolorów. Shiny podało informację, że cena tej kredki siedemdziesiąt pięć złotych tyczy się sztuki. Nie podało gramatury tejże sztuki. Mi się udało uzyskać informację od marki Sumita w bardzo ekspresowym tempie i pełnowymiarowa kredka ma pojemność jeden koma dwa, jeden koma dwa grama. My otrzymałyśmy kredkę zero przecinek siedem grama, co oznacza, że jej wartość możemy przeliczyć na czterdzieści trzy złote i siedemdziesiąt pięć groszy. Tutaj występował miks kolorów. Mi się trafił przepiękny złoty kolor.
Naprawdę przecudny. I co ta kredka ma robić, czym ona się różni od przeciętnej kredki do oczu? Ano tym, że te kredki są bogate w olejki, co umożliwia płynną i miękką aplikację w wewnętrznym kąciku oka i nad powiekami. Ekstrawaganckie i niepo-, niepozostawiające smug kolory odmienią twoją, twoje oczy jednym pociągnięciem kredki. Także miniaturowa kredka marki Sumita to produkt numer dwa. Produkt numer trzy. Kochane, poleciałam, odpaliłam filmik, aby znaleźć informację, jak prawidłowo tą markę się wymawia i okazało się, że nawet jest taki filmik na ich oficjalnym profilu na Facebooku, że różni ludzie w różny sposób tą markę właśnie czytają. Wydaje mi się, że prawidłowa wymowa to będzie Lacotien. Już szczerze mówiąc zapomniałam, bo to moja e, enta próba nagrania. I co tutaj mamy? Mamy szampon do włosów cytrusowa werbena. Pełnowymiarowy produkt o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych. My otrzymałyśmy miniaturę o pojemności pięćdziesiąt mililitrów, której wartość możemy przeliczyć na jedenaście złotych i osiemdziesiąt groszy. Już kiedyś Shiny nam zafundowało balsam do ciała i żel pod prysznic z tej samych, z tymi samymi nutami zapachowymi. Ja uwielbiam ten zapach. I co ten szampon ma robić? Szampon cytrusowa werbena orzeźwi Twoje włosy oraz zapewni im witalność, połysk i sprężystość. Dodatkowo nada im zapach organicznej werbeny z Prowansji i słonecznych owoców cytrusowych. Do kompletu z szamponem mamy odżywkę. Odżywka również standardowo ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a jej cena to sześćdziesiąt osiem złotych. My otrzymałyśmy miniaturę o pojemności pięćdziesiąt mililitrów, a jej wartość możemy przeliczyć na trzynaście złotych i sześćdziesiąt groszy. Ultra świeża odżywka cytrusowa Werbena pomoże Ci rozplątać i wygładzić włosy. Pozostawi je jasne, błyszczące i łatwe do ułożenia. Odświeżający zapach cytrusowy dodaje energii, odświeża zmysły i łagodzi zmęczenie. I teraz dochodzimy do produktów pełnowymiarowych. Pierwszym produktem pełnowymiarowym jest tusz marki Wibo. Tusz, który się nazywa Queen Size. Jest to rzekomo nowość, a jego cena to osiem złotych. Słuchajcie, co ten tusz ma robić? Jest to maskara pogrubiająca i wydłużająca, dzięki której uzyskasz efekt pełnych rzęs w ekspresowym tempie. Dzięki gęstej szczoteczce wygiętej w łuk nadasz swoim rzęsom objętości już po kilku pociągnięciach. Słuchajcie, ja ten tusz jak najbardziej otworzyłam, co mogłyście już pewnie przed sekundą zobaczyć. Szczoteczka wydaje się być dosyć interesująca, więc podejrzewam, że wkrótce odniosę się do tego tuszu na moim kanale. Kolejny produkt pełnowymiarowy to produkt marki Delia, Delia Cosmetics i jest to rolon pod oczy. Jego cena to dwanaście złotych, a pojemność produktu to piętnaście mililitrów.
Ja, co ten rolon ma za zadanie zrobić? Plus trzy D Hyaluron Fusion to unikalny program stworzony dla kobiet oczekujących natychmiastowych efektów pielęgnacji. Rolon wygładza drobne zmarszczki pod oczami, redukuje oznaki zmęczenia i rozświetla spojrzenie. I słuchajcie, ostatni produkt z tego boksa, również pełnowymiarowy, marki Diadem. To produkt, który przyszedł do mnie uszkodzony. I jest to róż do policzków, co więcej róż rozświetlający, jego cena to czternaście pięćdziesiąt. Róże rozświetlające stanowią delikatne wykończenie makijażu, są bardzo trwałe, dzięki czemu kolor pozostaje na twarzy przez cały dzień. Perfekcyjnie modelują kształt twarzy i podkreślają miejsca, gdzie zostały naniesione. Polecane do każdego rodzaju skóry. Mój kolor to jest zero osiem, no ale niestety róż przyszedł pęknięty. Kochane, no i teraz dojdźmy do tego, jak mi się ta zawartość boksa podoba. Najpierw Wam powiem, jaka jest wartość tych wszystkich kosmetyków. A więc wartość w tym miesiącu, zgodnie z moimi wyliczeniami, to sto piętnaście złotych i pięć groszy. No i teraz przejdźmy przez to właśnie, na ile mi się ta zawartość podoba i tutaj też Wam powiem o datach ważności, bo jak widzicie, zapomniałam tego robić wcześniej. E, zacznę od tego pierwszego produktu z Clareny, kawiorowy krem do biustu. Jego data ważności, moje drogie, to siedemnastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego, a więc na plus. Szczerze mówiąc, ja nie pielęgnuję biustu żadnymi kosmetykami, ale może warto zacząć to robić, bo lata lecą nieubłaganie, więc podejrzewam, że, że będę używała tego produktu i w sumie trzydziestomililitrowy produkt to pewnie na aż tak strasznie długo nie starczy, więc spokojnie to zużyję. Z kredki do oczu marki Sumita jestem szalenie zadowolona. Trafił mi się przepiękny złoty kolor, mimo tego, że ja nie przepadam za kredkami, nie przepadam za kredkami w tych standardowych odcieniach, natomiast formuła tej kredki jest dla mnie niesamowita. To, w jaki sposób ona się zachowuje na skórze, przynajmniej tutaj na skórze dłoni, ona już zaschła, zastygła. Kolor jest no nieziemski, także szczerze mówiąc ta kredka trafiła w mój gust e, nawet nie w stu procentach, a w trzystu procentach. No, daty ważności kredki Wam nie powiem, bo, bo jej po prostu nie widzę, ale naprawdę z kredki jestem mega zadowolona. Kolejny produkt to szampon do włosów. Tak jak wspomniałam, kocham ten zapach. Gdyby nie fakt, że te kosmetyki są tak drogie, to już dawno bym sobie kupiła ten żel pod prysznic i balsam właśnie o tym zapachu cytrusowej werbeny. Cytrynowej werbeny, tak? Nie, cytrusowej, dobrze. Zapach jest obłędny, szampon na pewno zużyję. Uważam, że dawanie produktów właśnie drogich marek w pojemności pięćdziesiąt mililitrów to jest to, do czego te boksy miały zostać stworzone. Przecież taka miała być idea, byśmy mogły sobie przetestować drogie produkty. Także Prześwietny pomysł, zarówno to się tyczy szamponu, jak i odżywki. E, powiem Wam, że tutaj daty ważności, nie wiem, pewnie tutaj gdzieś są ukryte, natomiast one nie są w jasny i klarowny sposób e, napisane, więc Wam ich e, nie powiem, ale podejrzewam, że są, e, że są spoko. Nie wiem, tutaj są tylko jakieś kody na dnie. Um, może spróbujemy tutaj znaleźć jakąś informację, tylko że lampa mnie oświetla. Chyba nie znajdziemy żadnej informacji, szczerze mówiąc. Bardzo się cieszę z tego duo. Kolejny produkt to tusz do rzęs z Wibo. Ja mam doświadczenia z jednym tuszem z Wibo Boom Boom, który był beznadziejny. Zobaczymy, jak mi się ten sprawdzi. Uważam, że akurat dawanie do Shiny Boxa tuszu za osiem złotych nie jest najlepszym pomysłem. Okej, jest to nowość i jakby tym są się w stanie wybronić. Powiem Wam, że tak szczerze mówiąc, to w jakimś stopniu może i jestem zadowolona, bo sobie przetestuję, nie będzie mnie korciło, żeby kupić w Rossmannie, dostałam w boksie, także właściwie to na upartego jest ok. Jeśli chodzi o rolon pod oczy z Delia, no niestety tutaj się przyczepię. Jest to produkt długoważny, bo do lutego dwa tysiące osiemnastego, ale przypominam, że w zeszłym boksie był krem pod oczy marki S Y I S, który był bardzo krótkoważny, już nie pamiętam tam do kiedy, ale wiem, że, że miał krótką tą datę. I okej, wiem, że to jest ważne do dwa tysiące osiemnastego roku, że to może poczekać, ale dawanie miesiąc po miesiącu produkty, produktu pod oczy nie wydaje mi się e, sensowne, no bo kiedy dostajemy takiego boksa, no to najchętniej już byśmy wszystko, wszystko testowały, przecież taka jest dewiza, później oceniamy te produkty, no a, a to musi teraz leżeć i, i czekać, więc tak umiarkowanie, poza tym nie wierzę w to, że produkt za piętnaście złotych zrobi to, co tutaj producent obiecuje, ale na pewno ten produkt przetestuję. Ja jeszcze dodatkowo teraz mam swój krem pod oczy, więc nie wiem, kiedy to się stanie. No i ostatni produkt, a więc róż rozświetlający do policzków. Słuchajcie, kolor tego różu wydaje się być bardzo ładny, co więcej wydaje się być takim kolorem, jaki chciałam kupić, ale nie mam co się cieszyć, ponieważ nie wiadomo, jaki róż dostanę w zamian za ten, za ten zniszczony. Bardzo mi przykro, że, że Shiny nie wyciągnęło wniosków po cieniach marki Glazel, które w większości się rozsypały. Uważam, że naprawdę można było troszeczkę poświęcić czasu i zapakować ten róż w folię bąbelkową. Nie wiem jeszcze, ilu osobom to się przytrafiło, bo nie miałam czasu wejść na fanpage, ponieważ męczę się z tym filmikiem już od dobrych... Um, od jakiegoś czasu. No, więc podejrzewam, że jest ryzyko, że ten nowy róż będzie w innym kolorze. No szkoda, bo ten kolor by mi bardzo odpowiadał. Co więcej, Shiny dośle już ten produkt pocztą w przeciągu no, tygodnia. To troszeczkę odbiera. No ja sobie zdaję sprawę, że oni tego nie mogą wysłać dzisiaj, zaraz, teraz, ale uważam, że mogliby lepiej zabezpieczać te produkty, bo jednak to jest przykre, kiedy przychodzi do nas coś, co jest uszkodzone.
Samo to pudełko powiem Wam, że oceniam chyba właściwie pozytywnie, bo są tutaj trzy produkty, które są dla mnie świetne, a więc Sumita, a więc Lacotian. No bo już ustalmy, że tak to się mówi. I to są trzy produkty, które mnie bardzo cieszą. E, więc wydaje mi się, że nie jest tak źle, ale szału nie ma. Natomiast w stosunku do jakichś ostatnich tych boksów, nie tylko z Shiny, ale i do ich konkurencji, mam wrażenie, że ten boks jest naprawdę ok. I teraz słuchajcie ogłoszenia, o których wspominałam na początku. Pod koniec grudnia lub na początku stycznia zaproszę Was na dość sporo filmików podsumowujących moją roczną przygodę z beauty boxami. Znajdziecie między innymi gigantyczny filmik, właściwie zawierający bardzo dużo informacji, który postaram się zrobić jak najbardziej profesjonalnie, który ma być podsumowaniem całego roku z shinybox. Opowiem Wam, jakie produkty przeważały, jakie marki przeważały, jak miały się miniatury, jak miały się pełnowymiarowe, jakie były wartości produktów. Zrobimy takie roczne, gigantyczne podsumowanie. Co więcej, króciutko odniesiemy się do tego, jak to wyglądało w zeszłym roku, a więc e, czy na przykład ten rok dwa tysiące piętnasty był lepszy w stosunku do dwa tysiące czternastego, czy może wręcz przeciwnie. Prócz takiego gigantycznego podsumowania Shiny, podsumujemy sobie również dwa nowe beauty boxy na naszym rynku, a więc Naturalnie z pudełka i Chill Box. Zrobimy sobie takie porównanie, wpleciemy w to również Shiny i powiem Wam, jakie jest moje zdanie na podstawie całego dwa tysiące piętnastego roku, w który box, e, moim oczywiście dalej podkreślam zdaniem, warto zainwestować w, z, w dwa tysiące szesnastym roku. Postaram się bardzo dobrze przygotować do tych filmów, bardzo atrakcyjnie je dla Was nagrać. Wiadomo, nigdy nie mam pewności, jak mi to wyjdzie. Także gorąco Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Znajdziecie na moim kanale kilka playlist właśnie poświęconych beauty boxom. Ja tutaj słynę, jeżeli ktoś mnie wcześniej nie oglądał, z tego, że dość dużo tych beauty boxów kupuję i mam dość dużą w związku z tym wiedzę na ich temat. Także gorąco Was zachęcam do zostania ze mną. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jestem przeszczęśliwa, że w końcu mi się udało nagrać ten filmik. Pozdrawiam, widzimy się w kolejnym filmie już jutro o szóstej rano. A jutro Was zapraszam na antytutorial i przypominam, że dalej trwa na moim kanale rozdanie, które znajdziecie na stronie głównej jako taki filmik promujący kanał. Do zobaczenia. Pozdrawiam, pa pa!